Hej, hejka widzowie. Dzisiaj będzie wyścig na łapeczkę w górę, a właściwie to ja mam kanał Natalka, super, Natalka kropka superherolka. I dzisiaj będzie wyścig też na subskrypcję na dziewięćdziesiąt milionów łapeczek, znaczy, przepraszam, na sto łapeczek w górę i na, i na pięćdziesiąt, i na pięćdziesiąt subskrypcji. Z dzwoneczkiem oczywiście będzie później. A ja wszystko sobie sprawdzę, to kto szyb subskrybuje, a kto nie. Teraz będzie wyścig. Teraz musimy dobiec e, do tam, no do tam, do tamtego dircika. Na miejsca gotowy start. A pamiętajcie, ma, macie kliknąć łapeczkę w górę i, i subskrypcję. No, start. No i kto zdążył? No kto? A teraz dzisiaj będzie odcinek, jak będziemy latać na kreatywie. Chyba ci się to uda, więc tylko chwilę zaczekajcie. To się liczy? Tak. Dobrze. I no, tak, super. O, kurczaczek, patrzcie, widzicie tego kurczaczka? I teraz sobie latamy. Wow, my teraz możemy latać. Jest, i, tak, i teraz musimy wpisać tam na nas ekwipunek. Jak się, jak jest? O, widzicie? Tutaj mamy dostęp do wszystkich rzeczy. Patrzcie. A tutaj patrz. O, jak zbrojki. Patrzcie, książki, zbrojka, jabłuszka, jedzonka, lawy, patrzcie, kwiatki, patrzcie, a także bloki. Aha, jeszcze. I patrzcie, ale super. Super, super. A skrzynia? A właśnie, a miksturka? Uuu, ale dużo. Teraz chcę, teraz chcę to. To może wezmę sobie to. I diamentowa zbroja. Ciu, ciu. Ej, przepraszam, przepraszam. Ej, aha, tu będę miała podwójne okno. I teraz chcę spodnie. To jeszcze sobie trochę przesuniemy. I papiczkę. I hełm. I teraz e, musimy dać na nas ekwipunek. Czyli tutaj chyba. O, patrzcie, teraz zakładamy. Patrzcie, jak będzie wyglądało teraz. Patrzcie. Nie mogę się doczekać. Aha, to teraz tutaj. Tutaj widzowie na początku nie ogarniam.
To nie jest dobre. Jak myślisz w moim odcinku, tak? I, a, a mieczyk. To mam w drugiej ręce. Fajnie. A jak stąd wyjść? Skrzynia. O, patrzcie, ja tu jestem wojownikiem. Umiem latać. A jak się lata? Halo? Jak się lata? A, do góry. Sprawdźmy nasz świat. Ta, chodźmy tam. Lećmy. Dzień dobry. Teraz nie mam serduszek. A w górę, a spacja. Nos na słońce. Jaki widok? Ojeju. Yy, jak latywać w dół chyba? X? Nie. A, a jak w dół? To jest jakaś owieczka, owieczka. Ej, jak do niej zlecieć? Jak na dół? Nie wiesz? Nie wiemy? Nie. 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 A my musimy latać. D. Nie. X. S. F. F to mam. Aha. No to fajnie, tylko jak zejść do tamtej owieczki? Teraz mam problem. Oj, nie. Teraz mam problem. Nie, ja. Przepraszam. Hmm. My co, musimy teraz tak latać? Yy, teraz mam problem. Wioskę. A patrz, jakie tam jest wielka. Jakie tam są wysokie drzewa! Gdzie jest wioska? Tutaj? Tu są tylko takie. Ej, bo świat nam się nie regeneruje. Tak, my szybko latamy. Nie, he, gdzie my dolecieliśmy? Halo? O, o, chodźmy teraz wyżej.
Nie, nie.
To...
Komputer nie wytrzyma.
Aha. O, o. Ja chcę zejść. No gdzie tam jest? O, tam są jakieś góry. O, tam jest lawa. Hmm. A, o nie, drzewo się pali. Tylko jak zejść? Jak, jak zejść na dół?
Halo? Ej, nie możemy szeptać, bo dzisiaj tutaj ze mną jest tata. No halo? Nie, zepsuliśmy Minecrafta. Nie wiem czemu. To tato do góry lecisz. Spacja to jest do góry. Ej, zaraz lecimy poza chmury. A, szukamy już tej wioski, no tu. Nie, jak się nie da, to nie da. A fajnie się tak ogląda świat z góry. Patrzcie. U. Ej, zaraz świat na mnie leży. Ale, upatrzcie. Ej, tata. A czemu? Nad rzekę, no właśnie jestem.
Tak, dobra.
No tutaj tata, bo ze mną tak naprawdę jest tata i tata mi tutaj zagłusza. Creative, ale ta, o co ci chodzi? No, no co? Ła, szybko, szybko. Zginęliśmy. No i, no i teraz nasze i te wystarczyliśmy. Jak odchodzić? O, widzisz? No i ta, no ta, musimy kreatyw, tata. No, i to mi się podoba.
Skocz.
Czemu, czemu skaczemy?
Ci pokój.
Cześć, tutaj. Dobra, i widzowie teraz las. Ej, halo. No halo, zepsuł. Uh-uh. Powinniśmy latać. O! Może trochę. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, teraz latamy, a troszkę teczki. O, tyle, tyle. O, patrzcie, tam są krówki. Siema, co tam, ziom? Siema, ej. No siema, widzę was. A widzowie, teraz mamy sygnał na wyścig. Ja muszę dolecieć na was, widzowie, o, do tamtej wyspy, a wy musicie kliknąć łapę. O, teraz pszczółka bzilka. Tak, dobra. I tam mam dolecieć. Na miejsce gotowy. I macie kliknąć znowu, kom, nie, przepraszam, przepraszam, subskrypcję, łapeczkę na miejsca gotowy start. A wbijamy milion dziesięć, milion łapeczek. No, no i kto był szybszy, no? A, a patrzcie, tam jest, to, tam są trzy bzilki. Ale, ale piękne słoneczko, nikt z nami już nie jest straszne. Teraz, mm, i S. Aha. E, dobra. Ej, jak to wpisać? Halo? Aha, tutaj jest mój ekwipunek. Teraz chcę siekierę? Uuu, kompas? Nie, nie chcę kompasu. Może mieczyk. O właśnie. E, to może... Może... E, diamentowy. No to ja chcę diamentowy. Jak sobie założę. Patrzcie, tam, to tam, tam. Oj, przepraszam. To będę miała na zapas, no to no zawsze mi się tak myli. Jak nie ten, to tamto. Dobra. Teraz i chcę y, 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 ten. To. Dobra. I teraz chcę ekwipunek. Zakładamy znowu. U, ale dźwięk wydają. No halo. A ja się ubieram. A więc mam zapasową. Niechcący, niechcący mi się tak zabrało. Widzicie jaki dźwięk? Ojeju. No. Teraz jak... A, teraz tutaj. A iksik. Okej. I teraz... O, dzięki! Dziękuję. Nie! Nie chcę w górę. A tutaj się leci prosto. Uuu, ale jest dużo wody. To jakaś sama wysepka. A to jest małe jeziorko, patrzcie widzowie. Widzicie? Takie dla maluszków. Ale świetne, piękne słoneczko. O, o, o. Patrzcie. O, widzi, pamiętacie te wodorosty z chyba z tamtego pierwszego filmiku? Jak ktoś nie oglądał, to teraz możecie sobie wbić na ten kanał. Ej, tam patrz, patrzmy. Patrzcie, o, tam są żółwie. Żółwie kochane. Wiem, ja chcę... Dobra, ja chcę... Ej, dobra, tutaj chcę... Ta, tutaj. Dobra, i chcę teraz... I chcę teraz... De, damy ten. Ja nie chcę już mieć creative'a, tylko chcę mieć już survival. Może trafię do wody, tam przywitam, ale, ale nie za głęboko. To tutaj na to ja jestem gotowa, żeby to kliknąć. Survival. Survival. Tutaj przygotowana. Czy to przeżyć? Błagam.
Aha. Oho. I chodźmy, tutaj były te żółwie. Chyba. No tak, tam, o tam są. O, o dzień już zachodzi. O, y. Będziemy musieli, to będzie noc, będziemy musieli. Ale kiedy? A, dobra, dobra. Wiem, o co chodzi. Siema, żółwiki! Ty, ty, y, o, o. Siema, żółwie.